Okej, dzisiaj chcieliśmy pokazać Zanitoxem yy, nasz serwer.
Skyblock.
Właśnie, no właśnie, Skyblock. Jesteśmy właśnie na spawnie. Okej, to co najpierw pokazujemy? Kupno może.
No to chodźmy pokazać skup i sprzedaż.
No, tutaj można kupić rzeczy
Klikamy prawym przyciskiem myszy na wybraną rzecz i dostajemy jej ilość podaną na tabliczce, czyli na przykład dziesięć kobla.
za podaną kasę, która też jest na, na tabliczce.
Tak, ale
Po drugiej stronie jest sprzedaż rzeczy. <laughs> Tu, tu można sprzedać.
też się sprzedaje prawym oczywiście.
<laughs> Ale ty wyglądałeś śmiesznie. <laughs> Tu można sprzedać rzeczy, klikając prawym przyciskiem. Tu jest sala informacji. Gdzie ty jesteś?
Yy, w sprzedaży jeszcze.
Okej. No to tu są informacje dotyczące wysp, zakładanie, usuwanie, dodawanie osób. Tu będą informacje w dzisiejszym dniu. Dziś jest dwudziesty trzeci? No.
Będzie o V I P-ie, tu będzie o super V I P-ie i jeszcze o jakimś tam V I P-ie, tu są warpy.
I na dole tabliczce jest napisane, czy dla wszystkich, czy tylko dla V I P.
Kliknij na tę tabliczkę prawym.
Co?
Klikamy tam.
O, właśnie. Jeszcze tak ustawimy. Jesteśmy właśnie na Warbasen. Nie wiem, czemu on się tu zrespił. Oczywiście jest za zapłatą. Wrzucaj coś tu. Okej. Dobra, tu to ja przedstawię może. Tu jest jacuzzi. I ktoś to zniszczył. Troszkę, okej. Wszystko jest na suboidzie, żeby nie było. Chodź na zjeżdżalnię.
Są trzy kolory zjeżdżalni, czerwona, żółta i czarna.
No i czarna jest najszybsza i najlepsza, żółta jest taka średnia, a czerwona jest najwolniejsza i najgorsza.
Jeśli chcecie szybko zjechać, to trzymajcie W, no i kręćcie myszką, a jak nie, no to po prostu puśćcie, to sami zjedziecie w końcu.
Okej, chodźmy do tego wiru. No i tutaj można tak popływać, czy można to nazwać.
To będzie poprawione dzisiaj jeszcze.
Tak właśnie, ale na razie to jest taki wir. Woda nam pomaga się kręcić. Yy, gdzie teraz? Czekaj. Co?
No chodź na górę jeszcze.
Po co?
No i tu są wyjścia Takie oryginalne, że się skacze, no i się łamie nogi, nie?
No właśnie, exit. I hop.
Jak chcecie wyjść z basenu nogami, skaczecie na szkło, na wełnę, no i uciekacie. <laughs> Ale oczywiście to będzie dzisiaj jeszcze naprawione, bo to jakiś niekompetentny frajer zostawił.
Yy, nie da się.
Da się.
Chyba.
No to patrz.
Dobra, to idź... A no da się. Dobra, to chodźmy na Warp Hotel.
No to dobra. No, hotel jest tylko dla V I P-ów. Tu jest recepcja i pisze, że no, dodatkowy domek jest za trzy złote przelewem lub dwieście z diaksów. No. Domki są darmowe, no te pierwsze. No a na górze tutaj w tym podstawowym domku jest jadalnia, miejski do dojenia krowy. Możecie sobie zrobić.
Prosimy odkładać miski po zjedzeniu. I tu są takie lodóweczki w tym stylu i po kliknięciu przycisku wypada rzecz.
No i nie kraść. Jak nie chcecie zachorować na AIDS, to sobie przynoście z domki własnej miseczki.
Dobra, chodźmy pokazać domki. Dobra, to tu jest przy okazji barek przybasenowy. Oczywiście jak się kliknie, to wypadają rzeczy.
Szwadia.
Właśnie. Dobra, to do którego domku idziemy?
No tak, no.
Mi ladży przez tą nagrywarkę.
No i taki dywany są takie. No i domek wygląda jakoś tak.
Wszystkie domki są podobnej wielkości. Ehm, dobra, to gdzie idziemy?
Teraz chodź na bar arena.
Parkour. Albo arena.
Tutaj tu się można bić poza tą czerwoną wełną.
Pokażemy to właśnie, chodź, strzelę w ciebie, a ty we mnie. Ej, ty masz G M A, ci przypominam. A dobra.
No i ja mam G M A.
Dobra, chodź gdzie indziej. No i tu jest zameczek, drzewko.
Co za... Od czasu do czasu będzie tutaj taki mini event, że będziemy robili tutaj sto zombiaków, no i się będziemy bić z nimi.
Yy, tu jest jeszcze mała wieżyczka. Dobra, chodźmy na warp parkour.
No i tu mamy parkour.
Ym, dwie rodzaje trudności parkura.
Chyba dwa.
No, czy dwa. Przejęzyczenie. Nagroda jest na końcu każdego parkura. Nagrody są różnorodne, nie będziemy zdradzać jakie.
Ale tylko powiemy, że jak ktoś ukradnie komuś nagrodę, to ma, no, karę oczywiście jakąś. I w przypadku kradzieży to piszemy ukośnik help off i piszemy tekst, coś tam ble ble ble. I pokazuje się adminowi automatycznie, że tutaj ktoś coś zrobił złego, no i my to weryfikujemy i bana można dać.
I oczywiście musi być y, nick osoby, która y, zawiniła, bo nie damy bez... No, nie będziemy dawać nikomu bana. Okej.
Znaczy to nie będzie chyba raczej bana, tylko będzie teleport do więzienia, no ale szczegół.
No. Y, co teraz? Warp. Mm.
Biblioteka.
Okej. Dobra, ja przedstawię. Tu jest... Y, można enchantować rzeczy na maksymalny poziom. Wezmę jakąś rzecz, żeby pokazać.
Masz.
Oczywiście trzydziesty, proszę bardzo, a nawet fajnie. Dzięki. No i tu jest naokoło, można sobie siąść czy coś, fontanny.
I tutaj ukryłem jedzenie, jakby ktoś był głodny.
E, dobra, to chodźmy teraz na warp działki.
O.
Okej, trzeba wrzucić <laughs> zapłatę, nie wiem po co, ale...
Sam żeś to zbudował, to chyba wiesz.
No, w sumie sam żem to zrobił, ale... Na razie są trzy działki, na... Będzie to powiększane z, yy, z dochodzącymi graczami do serwera. No i trzeba poprosić admina o działeczkę. Spoko. I się po prostu dostaje. I ma się cuba i tylko on będzie mógł budować.
Jest, dobrze wpisałem. Okej, no to tu będą potworki za tymi kratami. Są dwa pięterka, co jeszcze można powiedzieć?
No, że to jest dla wszystko.
O, przez nagrywanie.
Sklep.
Co?
Jeszcze sklep.
A właśnie, jeszcze zapomnieliśmy warp sklep. Sklep jest dostępny tylko dla V I P-ów. Yy, można sprzedawać, kupować rzeczy. Sprzedawać można za drogiej niż na spawnie, a kupywać za taniej niż na spawnie i można więcej rzeczy kupić i więcej rzeczy sprzedać oczywiście. Ym, tu są też wieśniacy i u nich można kupić różne rzeczy, jak widać.
No i prosimy ich nie zabijać.
Właśnie, bo spotka kara.
Te głowy na ścianach to ludzie, którzy zabili już y, tych y, osadników, więc chcecie tu dołączyć, to ich zabijcie.
Gdzie są te głowy?
No tu koło nich.
Aha, fajnie. Spoko. To są malski oczywiście do kupienia. <laughs>
Jakoś nie widzę.
Ale będą też.
No to...
Będziemy mogli zrobić najwyżej taką ścianę, na której będą ludzie. Okej, dobra, no to to by był nasz serwer. No fajnie, fajnie jesteś. Yy,
A ty nie.
spoko, dzięki.
<laughs>
Yy, no to dobra, cześć.
No nara.